O! O! Ktoś tam biegnie, sprintuje. Dawaj go. Dawaj go. Ty, pa, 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 pa na niego. Taki hatchetman. Tylko nie wiem, gdzie on biegnie. Bo... Co? To bo... No... No nie powiedziałbym, że on bez lagów biegł. Ła. Tak powiedziałbym, że lekko na lagu był, nie? Gdzie on teraz będzie w ogóle?
Капец тебе, служивый!
Od pocisku, od wszystkiego on jest szybszy, ty. On nawet szybszy od gry jest, bo dostanie laga i nagle się teleportuje, nie? Nawet szybszy od gry jest. O, ty, nagle się rozjaśniło coś. A jak tam ktoś może jeszcze sobie chodzi na zewnątrz? Halo, halo. Popatrz. Bot. A kto tam jest? Halo? Czy to gracz, bot? Chyba bot. Stąd naprawdę widać dużo. Ale też łatwym celem człowiek jest, nie?
Teraz go szukaj? No co ty, teraz to już jest dawno przelutowano, już do wyjścia biegnie ten gracz. Coś mi biegnie.
Кройся! Вот он!
To on! To on! Tak!
Кройся, тварь!
No za typ. On poleciał otworzyć. On poleciał otworzyć ten. Na dole te miejsce i on będzie wracał i on tędy będzie zbiegał. Ja wam mówię, to jest po prostu przepowiednia, ty. No i zmusiłem go do tego. On tu będzie przebiegał, zobaczycie. Chyba. Albo zły czary zrobiłem. O nie, biegnie, zobaczcie, biegnie, biegnie. Ty, ale... Dobra. Myślałem, że mnie oszukuje. 55 poziom. Wow. Na zakupy się przed wipe'em jeszcze wybrał. O. Kolejny zakupowicz.
Jeżeli teraz się nie mylę... O. Jeżeli teraz się nie mylę, to koleś otworzył tutaj pomieszczenie na dole, użył karty, bo on pobiegł tamto miejsce nieprzypadkowo. On tam pobiegł chyba użyć karty po prostu. I tutaj powinno być otwarte. No i proszę bardzo. Jest otwarte. Oj, niedobrze. Mama mia, oni mnie biją. Oni mnie biją. Oni chcą mnie ubić. Nie, rzuć im pokoju. Bo ja tu jestem. Ma wszyscy. Siemanko, witam Rafał. Ale zobaczcie, jak BPki, a znaczy APki do shotguna są mocne, nie? Jednym strzałem koleś mi praktycznie rozwalił całe ciało. Coś mi pokazuje, że tutaj gdzieś jeszcze coś jest. Tutaj powinny być jakieś, nie wiem, dobrocie bitcoiny, nie bitcoiny. Ale chyba nic się nie zrespiło tym razem. Ajajaj. Ajajaj.
Coś tu jeszcze jest. Podświetla mi się. Coś tu gdzieś jeszcze przeoczyłem. I to jest tutaj. Tu jak podchodzę, to mi się robi kropka. Halo? A może to mi się podświetla? Bo tutaj już nie, dobra. Mam nadzieję, że byli tylko we dwójkę, co? Że zaraz nie dostanę pana numer 3 gdzieś tutaj. No nie, chyba byli tylko we dwójkę. Dobra, kim pan był? 38 poziom. Jedzenie sobie zjemy. Czy ta skrzynia ma 3,5... Znaczy ta nie skrzynia, tylko ta gzelka ma 3,5 wytrzymałości? Chyba tak. Dobra, na razie to weźmiemy, bo nie wiem, co jeszcze spotkam. A ten co tu miał? O. Dlaczego tak? Uhuhu. Uhuhu. Uuu. Uuu. Mamma mia. O, mama. Dobra. Lećmy sobie na razie gdzieś tutaj. Może dalej.
Okej, nie rozumiem kolesia, czemu miał taką giwerę M61 władowane w środek, które kosztują po 3000 i... A, ta genka jest praktycznie zbita. A. Była niby była na 95, a nagle jak założyłem, jest na 27. Ale czemu on w ogóle chodził w armorze poziomu trzeciego? Misję wykonywał? A może misję? Nie wiem czy jest... Nie, jest chyba misja, że musisz w armorze poziomu trzeciego chodzić, no. Chyba jest. Chyba jest faktycznie taka misja. No, musisz chyba boty pozabijać, nie? Chyba tak ubrany musisz być. Jest misja, no, no, no. Także on wykonywał najprawdopodobniej misję. Ale ja sobie na tym skorzystam. Skorzystam, bo no... Tyle amunicji po 3000, ile mi dał teraz, to trzeba szanować, tak? Szanować trzeba. <laughs> Dobra, i teraz co? I tu mamy jeszcze BS-y. Okej. I golniki. Okej. I tu zabraknie miejsca, żeby to wszystko tą całą amunicję poładować. Na samej amunicji ile ja zarobię teraz? Jak mam, jak te 40, inaczej M61 chodzą po 3000 ponad za sztukę, a mam ich 100, więc mamy 300 tysięcy na samych M61. BS-y i golniki po raz kolejny. Dobra, to i to sobie załadujemy do fulla. Czy ja coś tutaj jeszcze potrzebuję? Czekajcie, 60, 60. Miejsce mam na zmianę magazynka, ok. Tylko to jest pytanie, czy ja tą genkę chcę w ogóle fulla? No wypadałoby nosić tą fulla, tylko żeby wypadałoby wyjść w ogóle z tej mapy.
Gdzie ja mam wyjścia w ogóle? Ja mam wyjście na Emercomie. Emercom. Niech ja teraz tak, niech ja sobie teraz tutaj mapkę w głowie wyrysuję. Tam są schody, wchodzi się schodami i idzie się w lewo na Oli i tam jest wyjście Emercom. Tam gdzieś jest wyjście Emercom. Czyli w tamtą stronę trzeba uciekać. Dobra, no to co, bierzemy sobie wytrzymałość, bierzemy sobie siłę. Siła, wytrzymałość i do przodu! Do safe rooma możesz iść? A właśnie, czekajcie. Tam karty nie potrzeba, żeby wyjść. A, właśnie, no. Mocie racja, mocie recht, ja. Czysty recht tutaj, no ja. Tu se mogę wejść, tu se kliknę. Hehe. Kaja tam będę biegł z tym, że... No i safe room. Ja zapomniałem, ja myślałem, że do safe roomu potrzeba mieć kartę, żeby wyjść. I trzeba mieć kartę, żeby otworzyć, ale zamknąć, żeby wyjść, to już nie trzeba. Dobra, no to dobra już. Dzięki bardzo, że mi przypomnieliście na czacie. Widzicie? Czasem czaty są pomocne. No i co bym bez was zrobił? Bym sobie gdzieś tam poleciał. <clears throat> Nie. Nie gadajcie. A dobra, dobra, już. Ja już myślałem, że tam jak rzuciłem ten granat, tam jakiś leży człowiek tam koło tej dziury jakiejś w ciemnicy. A to jest ten typek, który tam sobie szedł z tym shotgunem koło Mantisa, co ja zabiłem i nie poszedłem go lutować, tylko od razu poleciałem tam do tego miejsca, gdzie ten pierwszy otworzył. Dobra. Ja już myślałem, że jakiegoś granata tam, z granata tam jakiegoś trafiłem i leży koło tych dwóch ciał, tam jakiś jeszcze jeden full, nie? W tym ciemnicy tam gdzieś może leży jego ciało, ale dobra, nie. Jednak nie. <laughs> Zobaczcie, 25 razy strzeliłem, tylko 9 hitkantów i zarobiony. <laughs> To nieźle. W co dostałem? Dostałem z APK, no w nogę dostałem z APK, nie? To jest w ogóle fajny ten system tego healowania się teraz, nie? I tyle. I moja postać jest wyleczona.